Dzień dobry moi drodzy, witam Was w dzisiejszym odcinku, w odcinku, w której będziemy sobie oceniać dietę widzki ponownie, dlatego że ta seria bardzo Wam się spodobała i generalnie chcieliście więcej odcinków właśnie z tego cyklu, więc dzisiaj kolejny z nich. Do dzisiejszego odcinka nie dostaliśmy materiałów wideo, ale mamy bardzo fajne screeny i wszystko fajnie opisane, więc myślę, że to nam wystarczy, żeby tutaj do tego się wszystkiego odnieść, więc w sumie to poza jakimiś małymi formalne, forma-, formalnościami możemy lecieć. Jeśli dopiero co Was na ten kanał przywiało, to hejka, ja jestem Martyna, jestem magistrem dietetyki klinicznej i psychodietetyczką i na tym kanale pomagam zabieganym jeść zdrowiej i dodatkowo edukuję odnośnie żywienia, tak żeby nie zwariować w tym całym fit świecie. Więc jeśli interesują Was tego typu treści, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. A my już lecimy z oceną diety i bohaterką naszego odcinka jest Laila. I tak co by Lailę na początku przedstawić, więc Laila ma szesnaście lat, ma metr siedemdziesiąt trzy i waży sześćdziesiąt jeden i pół kilograma. Codziennie robi po około dziewięć tysięcy kroków, ćwiczy około dwudziestu minut, to są ćwiczenia typu pajacyki, brzuszki, przysiady i tym podobne. I raz, dwa razy w tygodniu robi trening z YouTube'a około trzydzieści czterdzieści minut. Laila chce zredukować masę ciała, robi to na luzie i je dziennie około tysiąc dziewięćset kalorii. No więc jak wpisałam sobie to wszystko w program dietetyczny, to program dietetyczny pokazał mi informację, że zapotrzebowanie dzienne Laili to około dwa tysiące sto kalorii, aczkolwiek myślę, że ta wartość mogłaby być, em, nieco wyższa, co wynika z tego, że Laila jest w wieku, no w okresie takiego dojrzewania i oczywiście wtedy w naszym organizmie zachodzi szereg procesów, które również mogą zwiększać nasz metabolizm, czyli to zapotrzebowanie po prostu może być wyższe, ale przyjmijmy sobie te dwa tysiące sto kalorii, żeby mieć jakiś punkt odniesienia. No dobrze, to lecimy sobie ze śniadankiem i na śniadanko mamy takie naleśniki z twarogiem i z rodzynkami i z tego, co ja tutaj widzę, to te naleśniki to jest gotowy posiłek, czyli po prostu Laila skorzystała z gotowca. Ja pokazywałam w jednym odcinku, czy nawet w dwóch, takie gotowce z Lidla i z Biedronki i tam właśnie oceniałam te naleśniki właśnie z serem twarogowym i rodzynkami. Tutaj macie gdzieś odnośnik do tego filmu i do drugiego też wrzucę. Natomiast jeśli chodzi o te naleśniki, to one wypadły naprawdę spoko pod kątem zbilansowania i tutaj Laila dodała do tego jeszcze skyr, nektarynkę oraz banana. I słuchajcie, i to generalnie jest w porządku produkt. Jakby wiadomo, że staramy się ograniczać produkty wysoko przetworzone, z tego względu, że mimo dobrego składu one często mogą zawierać więcej cukru czy więcej soli. Natomiast tutaj wygląda to naprawdę fajnie.
I też dodatkowo super jest to, że Laila zbilansowała to dodatkowo właśnie jeszcze o białko i dodała do tego owoce, co też wzbogaca nam ten posiłek o błonnik. No i zresztą raz na jakiś czas takie gotowce są ok. Ja sama bardzo często pokazuję Wam w moich materiałach właśnie jak można sobie usprawnić to gotowanie i na przykład nieraz za pomocą gotowej zupy stworzyć posiłek, który będzie zbilansowany i nie trzeba zawsze tego wszystkiego robić od początku, tylko trzeba to odpowiednio tutaj dobrać. Ok, kolejnym posiłkiem, który tutaj mamy wylistowane, to jest to obiad i na obiad są kanapki z serem i warzywami, do tego jest kukurydza, i było to około godziny piętnastej, bo śniadanie mieliśmy o dziesiątej dziewięć. I generalnie te kanapki wyglądają smacznie, natomiast tutaj ważna informacja, nie bójmy się dodawać warzyw do kanapek w większej ilości, bo często jak rozmawiamy z pacjentami, to wygląda to tak. Czy w ciągu dnia je Pani warzywa? I jeśli tak, to jak to dokładnie wygląda?
No oczywiście, że jem.
No dobrze, to ile ich dokładnie jest?
No, plaster pomidora do śniadania i do kolacji tak trzy plasterki ogórka.
Średnio nasze dzienne zapotrzebowanie na warzywa to około pięćset gramów. I jak sprawdzimy w praktyce, to często wychodzi, że jest to jeden większy pomidor i tak naprawdę kilka sztuk rzodkiewki lub na przykład pół ogórka. Więc to wcale nie jest tak, że trzeba tych warzyw nie wiadomo ile jeść i że trzeba kilogram marchewek zjeść, żeby tą normę wyrobić, bo tak naprawdę wystarczy niewielki dodatek do każdego posiłku i już na spokojnie tą wartość wykręcimy. Więc tutaj w przypadku naszej bohaterki warto by było dodać troszkę do tych kanapek więcej warzyw i myślę, że byłoby super. I tak naprawdę sama kwestia tego, że na ten obiad są kanapki. To niech pierwszy rzuci kamieniem ten, który nigdy nie jadł kanapek na obiad. No właśnie, oczywiście na obiad fajnie jest zjeść większy objętościowo posiłek i też, żeby był on ciepły, dlatego że to też korzystnie wpływa na pracę naszego układu pokarmowego. No i też fajne jest to, że taki posiłek daje takie satysfakcjonujące poczucie sytości. I teraz przechodząc do kolacji, na kolacji mamy owsiankę na zimno z dodatkami i ta owsianka ma niecałe czterysta kalorii i tutaj mamy owsiankę z nektarynką, bananem, do tego jest skyr waniliowy, więc też posiłek zbilansowany całkiem fajnie. Pod kątem białka wychodzi ok, ale znowu to, czego mi troszkę brakuje w tym posiłku, to na przykład źródło jakichś tłuszczów, na przykład orzechów. Do takiej owsianki możemy na spokojnie dodać orzechy laskowe, nerkowca, czy nawet masło orzechowe, a nawet nieraz bardzo dobrze sprawdzi się jakiś dodat- niewielki dodatek oleju. Dzięki temu też owsianka często jest bardziej kremowa, a wcale nie trzeba tego dodawać dużo, żeby właśnie miała tak, taką kremową konsystencję. Natomiast dlaczego to takie ważne? Zwłaszcza w przypadku naszej bohaterki. Tłuszcz wpływa na zdrowie naszych hormonów oraz mózgu, dlatego że wspomaga on funkcje kognitywne, czyli na przykład pamięć czy koncentracja. Dodatkowo mamy kilka witamin, które właśnie w tłuszczach się rozpuszczają i jeśli nie będzie tego tłuszczu, no to one nie będą miały jak prawidłowo się wchłonąć. A do nich zaliczymy witaminy A, D, E i K. Patrząc teraz przez pryzmat wieku naszej bohaterki, to dla niej te tłuszcze będą podwójnie ważne, Dlatego, że w wieku szesnastu lat, w wieku nastoletnim zachodzi sporo różnych zmian hormonalnych w naszym organizmie. No i tutaj rzeczywiście nasze hormony potrzebują tłuszczu do prawidłowego funkcjonowania. Te zmiany hormonalne są związane między innymi z uregulowaniem cyklu miesiączkowego, dlatego dziewczyny, nie bójcie się tłuszczów, one naprawdę są Wam potrzebne. I to były nasze trzy główne posiłki. Potem mieliśmy kilka przekąsek. I tych przekąsek też było dość dużo, ale do tego zaraz się odniesiemy. Jako pierwszą przekąskę mieliśmy mrożoną kawę i była to kawa po śniadaniu, około dwóch godzin po śniadaniu. I była to kawa mrożona, która składała się z kawy, sosu słony karmel i mleka. Drugą naszą przekąską była bułka maślana plus jabłko, co łącznie miało około dwieście trzydzieści osiem kalorii. I to też jest ok. Nie ma nic złego, jeśli wrzucimy do naszej diety taki produkt rekreacyjny, jakim jest bułka maślana, no bo nie oszukujmy się, za wiele wartości odżywczych ona nie ma. Natomiast właśnie chodzi o tą odpowiednią proporcję tych rekreacyjnych produktów, a tutaj wypada to całkiem ok. Po naszym obiedzie, czyli po kanapkach, dodatkowo nasza bohaterka zjadła kaszkę proteinową. I potem jeszcze około godzinę po tej kaszce wleciało nam mochi, czyli wiecie, te takie kulki z ciasta ryżowego, a w środku są lody. Więc tutaj patrząc na ilość tych posiłków, to mieliśmy śniadanie, potem mieliśmy mm, obiad, potem mieliśmy kolację, mieliśmy jedną przekąskę, drugą przekąskę, trzecią przekąskę i czwartą przekąskę, więc wychodzi nam łącznie siedem posiłków. I tu jest bardzo ciekawa rzecz, dlatego na chwilę się tutaj zatrzymajmy, dlatego... Ale zaczęło lać. Dlatego, że główne posiłki naszej bohaterki miały łącznie około tysiąc trzysta pięćdziesiąt kalorii, a reszta tych kalorii pochodziła właśnie z tych przekąsek. I co istotne, bardzo często, jeśli nasze główne posiłki są dość mało kaloryczne, to potem mamy większą chęć do tego, żeby podjadać i najczęściej właśnie dobijamy sobie te kalorie w postaci różnych przekąsek czy też podjadania. A wynika to z tego, że dla naszego organizmu ilość kalorii, którą na przykład dostarczymy z obiadem, jeśli jest to trzysta czterysta kalorii, to po prostu za mało. I ja to bardzo często obserwuję, jak dodaję na przykład jakąś rolkę czy TikToka z przepisem i ten przepis ma około siedemset kalorii, to bardzo często są potem komentarze w postaci:
Gdzie tam siedemset kalorii? Kto to widział? Jak się zje taki posiłek, to od razu się przytyje i w boczki pójdzie.
Ale nic bardziej mylnego. Właśnie nie ma co się bać takich posiłków, które mają taką ilość kalorii, dlatego że zjedzenie takiego posiłku sprawia, że dostarczamy sobie wszystkich niezbędnych wartości odżywczych, oczywiście jeśli jest on dobrze zbilansowany, a dodatkowo znacznie zwiększamy swoją sytość i po prostu po zjedzeniu takiego wartościowego i konkretnego obiadu nie mamy potem ochoty na podjadanie i zazwyczaj jesteśmy na przykład syci do kolacji. Daję Wam challenge i osoby, które zazwyczaj jedzą mniejsze kalorycznie posiłki, spróbujcie zjeść taki jeden konkretny i sami zauważycie tą zmianę. Dodatkowo częste przekąski, nawet te zbilansowane, Nie są dobre dla naszej glikemii, dlatego że nasz organizm za każdym razem, kiedy dostarczamy mu energii, czyli spożywamy posiłek, musi po prostu ten posiłek strawić i odpowiednio go tam rozłożyć. I do tego między innymi potrzebuje hormonu, jakim jest insulina. I jeśli my zjemy posiłek o godzinie dwunastej i nasz organizm dostanie informację do swojego mózgu, ho, ho, no coś trzeba z tym zrobić, wydziela się insulina, tam wszystko się fajnie dzieje i metabolizuje, no i załóżmy temat zamknięty. Natomiast kiedy kolejną energię, czyli jedzenie dostarczymy na przykład godzinę później, no to ten cykl musi ruszyć od nowa. A częste wyrzuty insuliny długofalowo po prostu nie są dla naszego organizmu korzystne, dlatego że z czasem może to na przykład doprowadzić do insulinoporności, a na pewno znacznie zwiększać jej ryzyko. Dlatego ja tak często mówię o tym, że lepiej jest zjeść na przykład jeden posiłek plus jakąś przekąskę czy coś słodkiego i tyle w takiej jednej ramie czasowej, dlatego że jest to po prostu zdrowsze dla naszej glikemii. I dzięki temu ten wyrzut też jest jeden. I na koniec mamy takie podsumowanie. Wychodzi nam generalnie, że białka mamy ponad jeden gram na kilogram masy ciała, więc super. Węglowodany też są na odpowiednim poziomie, natomiast tych tłuszczów rzeczywiście mamy tutaj za mało. Więc tak jak już mówiłam, fajnie by było dodać do diety na przykład orzechy, czy jakieś oleje, czy na przykład pestki i problem się rozwiąże. Dodatkowo będziemy mieć większą sytość posiłków, nasze hormony będą nam wdzięczne i zapewnimy sobie te wszystkie funkcje, o których mówiłam. I to, co chciałabym podkreślić, to foodbook Laily, jak na szesnastolatkę, naprawdę wypada dobrze. Widać, Laila, że jesteś świadomą osobą i starasz się dobrze bilansować swoje posiłki, co bardzo mnie cieszy i gratulacje. Bardzo się cieszę z tego, że ten foodbook był realny, bo bardzo często u wielu osób właśnie wygląda to tak, że te przekąski się pojawiają i super, że Laila tutaj to ujęła, bo mieliśmy przynajmniej powód do tego, żeby się jakoś do tego odnieść. Summa summarum, oceniam foodbook Laily bardzo dobrze. Jestem bardzo ciekawa też Waszej opinii, więc dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co Wy uważacie o tym foodbooku i zachęcam Was oczywiście do tego, żeby wysyłać mi swoje foodbooki do oceny, bo możemy się z tego czegoś naprawdę fajnego nauczyć. Jeśli filmik Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, żeby zerknąć na mojego Instagrama i co? I subskrybujcie kanał po więcej, a my widzimy się za tydzień w czwartek. Hejka!